Cześć! Ten materiał otwiera cykl, w którym wyjaśniam, jak tworzyć ciekawsze filmy za pomocą smartfona. Dzisiaj skupimy się na akcesoriach, bo to właśnie one pozwalają uzyskać znacznie lepsze efekty. Podstawowym narzędziem pomocnym podczas filmowania jest oczywiście statyw. Możemy używać klasycznego tripoda, tak jak ten, albo podejść do tego trochę bardziej budżetowo i skorzystać z tego typu rozwiązania. Przy doborze odpowiedniego statywu warto zwrócić uwagę na jego stabilność, kompaktowość oraz wysokość. Oczywiście do statywu musimy dobrać odpowiedni uchwyt. Tutaj odpuściłbym plastikowe atrapy, a postawił na solidną aluminiową konstrukcję, tak jak w tym przypadku. Nieodłącznym elementem każdego dobrego klipu jest oczywiście dźwięk. Tutaj w tym przypadku zainwestowałbym w mikrofony bezprzewodowe. Dzięki nim masz swobodę ruchu podczas nagrywania i nieważne, czy jesteś blisko kamery, czy jesteś oddalony nawet o kilkanaście metrów, dźwięk zawsze pozostaje na tym samym poziomie. Dzięki mikrofonom bezprzewodowym możesz również udźwiękowić swoje materiały, bo podczepiając mikrofon pod element, który wydaje jakiś dźwięk, jesteśmy w stanie go złapać i później wykorzystać go w swoich materiałach. Gimbal to urządzenie, dzięki któremu zrobimy bardzo płynne ujęcia w ruchu. Jeżeli miałbym wybierać narzędzia, które najmniej są przydatne, to byłby właśnie gimbal. Stabilizacje w telefonach są teraz na bardzo wysokim poziomie, ale gimbal przydaje się w różnych innych sytuacjach, o których powiem Wam w kolejnych odcinkach. I wisienka na torcie, Magic Arm. Budżetowe rozwiązanie, naprawdę nie jest to drogie urządzonko. Dzięki niemu uzyskasz rewelacyjne ujęcia POV, które z pewnością wprowadzą Twoje materiały na inny level. Podsumowując, jeżeli miałbym wybrać coś z dzisiejszego zestawienia, to na pewno na pierwszym miejscu byłby statyw i zastanowiłbym się również nad mikrofonami bezprzewodowymi. To wszystko na dzisiaj. Ja się żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdro!